Jesteśmy w Łodzi. Kubuś jest na kacu. <laughs> Jeszcze wczoraj glebę walnął, więc kontuzjowany. Jednoręki bandyta będzie nas nagrywał. Człowieku, o siódmej, o siódmej wyjazd z Warszawy, żeby złapać trzy ujęcia. Nie wiem, kto to wymyślił.
Ty, ty.
<laughs> O, widzisz, już tu nas indyk na wejściu wita.
Say what?
Indyk, indyk. Zapraszam w świat podwodny. Musimy znaleźć tamto miejsce. Ej, no to nie może być to. Oszukali nas.
Kurwa, jaka gwiazda, zobacz, dwóch operatorów ma. Ktoś sobie pomyśli, no pierdolony przyjechał z Australii albo gdzieś skądś, kurwa. Z jakiejś Ameryki.
To jest z, du z Dubaju. O, to jest.
Wow.
To jest to. Zakaz robienia zdjęcia z fleszem.
No, to właśnie.
No, legitnie. No, to mi się podoba. Jest coraz lepiej. O, sobie tak usiądę na środeczku i koniec mojej roboty. <laughs> Wystarczy tylko siedzieć. Ciężka sprawa. Chciałbym skoczyć do środka, a jest zakaz. Nie, nie robimy, teraz to wypierdolą. Same przebitki poróbmy. Ej, nie robiłbym to tak, bo zaraz chyba będzie dym. Już nam zabronią całkiem na, nagrywać.
Wiem, wiem. No.
A few minutes later.
No weź, weź to troszkę głośno. Jest fajnie. W sumie wiecznie nie nagrywasz, a już coś mamy. <laughs> Bardzo dobrze. Śmiesznie. Wszyscy się na nas patrzą.
Zero przypału.
Wszyscy się na nas patrzą, ale nikt nic nie mówi. A za chwilę ktoś podejdzie, my będziemy myśleli, że to jakaś spruta, a oni... Ej, możecie trochę głośniej, bo zajebista nuta. Ale zajebiste ujęcie, człowieku. Człowieku, ty. Ja chodzę się staram, dziesięć minut nagrywania, ryba raz przypłynęła i mówi, że zajebiste ujęcie. Sztos. Zajebiście to wygląda.
Dawaj, przedostań się tam, musisz tam być. Tego wariata Wariacie.
O, jeszcze dupką, dupką kręci.
Dupką kręci, zobacz, o.
Po kostki wody.
Fajnie, mi się podobają te klipy z tym,
Z czym?
z projektorem.
No, no my nawet w tym zoo kręciliśmy na projektorze.
Tak? Tam też było?
Tak, no. Była tam ścianka na czarno puszczona i tam o jakichś rekinach, a ja... <laughs> Jak ryba w wodzie. Daj z lewej czerwony, a z prawej niebieski.
Z lewej czerwony.
Albo z, z lewej czerwony, a z, a z prawej niebieski albo niebieski, nie wiem.
Z prawej. I co?
No nic, no nie chcę mi się moczyć, no, no co będzie?
Spoko?
Nie, nie chcę tego robić.
Okej, dobra, dobra.
Zawsze omijałem windy i będę też i tak teraz.
No, lecą tu zdjęcia i...
Fagata w wersji męskiej teraz.
Ty, bo oni teraz takie lateksowe spodnie jak dziewczyny mają. Teraz ekran zginie. Daj tego. Pomnożej razy pięć, synu, powinno być. W końcu.
Czekaj.
dziesięć minut bez prania się nie zdarza. Zdejmuję koszulkę, zdejmuję koszulkę, zakładam tylko to.
To będzie... Co?
Zdejmuję koszulkę, zakładam tylko to.
No, jak chcesz, ale... Opłaca się? Znaczy chcesz? Chcesz tak?
No nie wiem. No w sumie jak będzie nie będzie tego, to chyba lepiej w białym, w białym być.
Może lepiej nie na... Może lepiej weź tak, wiesz, żebyś był zakryty. Bo to będzie chyba taki motyw, że weź twarz, no.
Nie no, w sumie lepiej mieć, lepiej mieć sto tysięcy wyświetleń niż dziesięć milionów, bo jak zdejmę koszulkę, to będzie dziesięć. Się zmoczyłem jeszcze do tego wszystkiego. Teraz nic, tylko czekać na efekty, ale i tak jestem zadowolony. Z- rozwaliłem im sprzęt. Musieli już mieć podobną sytuację parę razy, przecież się to lekko dotknąłem, a to plasticzek pękł. Ale fajnie by było jeszcze wymyślić jedną miejscówkę do tego klipu. No i w czymś takim mogę pracować.
Bo lubię wygodę, biorę zeszyt,
Dobra, nie będę im, wiesz, robił lipy. Czekaj, pozwiedzajmy.
mi nie
Tak, zrobimy zmianę tego siedzonka. A widzę, że nie zrobimy zmiany siedzonka. Kurde, to było na zdjęciu i co?
Bo lubię wygodę, biorę zeszyt, w którą stronę i mi nie zaprzeczysz.
Dwie klawiarki.
No i kurde kozak, człowieku. Podoba mi się, nawet jest szybka. Zamiast, zamiast kartki, zamiast kartki masz miejsce na funken, żeby, na, <laughs> żeby mieć tekst. Dzisiejsze czasy, coś pięknego. Kurwa. Audiotek. Piękna sprawa, jestem zakochany w tym miejscu już. Musimy to tak jak w oparciu wyciąć, żebym tam se nawijał przez szybkę, ale kurwa nie będzie mi widać pewnie przez to. Za bardzo. A drugi byłby se stał tu. A to nie wiem, czy jest sens. Po prostu poróbmy z łapy.
I jeśli tam by było w środku e, oświetlone trochę, a tutaj było ciemno, to by cię było widać.
Właśnie ja chciałem tam w ogóle jedną lampę se pierdzielnąć na dół, niech oświetla na przykład na niebiesko w tle ich.
No.
A.
Zrób volume up. No i spoko.
<laughs> To już full, ale ja dalej kręcę, nie? No ja właśnie tak, jak wymyśliłem to, że w studio nagrać, to ja właśnie wymyśliłem, że będę sobie coś takiego, wiesz, się upierał i tu na przykład będzie kamera, ja będę sobie tu nawijał, a w tle drugi gość będzie tam nawijał przez szybkę, wiesz.
Albo tutaj na rogu na przykład, żeby było to z tyłu. No.
Tylko nie wiedziałem, jak to studio będzie wyglądało do końca, nie? Ale nie musimy kręcić ze statycznej, możemy po prostu tak nagrać z łapy.
Ej. Znaczy się ogólnie to możemy tak zrobić. A teraz jak mi to powiedziałeś, to w sumie czemu nie? Ty byś musiał tutaj mikrofon dać.
Tak, żeby było mnie widać.
Wiesz.
Dokładnie. A na końcu przyjdę i osta...
No jest, nie, no jest spoko.
ostatni refren razem będziemy nawijać i będę w tą stronę nawijał, a drugą pójdę nagrać w, w drugą stronę.
Bo daj tu krzesło.